Ok, kolejny tydzień prac za nami. W kuchni zrobione podwieszane sufity, rozprowadzona elektryka, pochowana elektryka, obstawione drzwi, czy tam ościeżnice, zamontowany licznik. Tam jeszcze będzie mała przeróbka, czekam na hydraulików. Kable. Tutaj demontaż był instalacji, było ogrzewanie, które szło z kozy do bojlera. Tak samo tutaj powykuwane wszystko. Dobra. I tutaj pokój ostatni. Też ościeżnice. To było trochę zabawy. Trzeba było się wwiercać w stal 5 mm, ponieważ nie było w stropie w co złapać. Nie trzymały kołki, więc też robione stelaże, poziomowane. Teraz też jesteśmy tutaj na etapie ustalenia, co z wentylacją. Czekamy na opinię kominiarza, ponieważ jest możliwość w sufitach poprowadzenia wentylacji. Więc powiem Wam później, jak to się sytuacja rozwinie, jak ta wentylacja zostanie zrobiona. Jest też tutaj pomysł, żeby zrobić na to mieszkanie zamiast elektrycznego ogrzewania, zrobić centralne z piecem. To też czekam na opinię kominiarza, co można z tym zrobić. Ok, dziękuję, do usłyszenia.